Miała statyw między nogami, nie? Będzie ci łatwiej operować faktycznie.
Nie no, tu se może tak usiąść. Poczekaj, teraz się nagrywa.
Ty jesteś reżyserem?
Zobaczymy, czy mnie widać. Ale ty, jak mi się sam rozsiadłeś, a jak działam się na kolanach, kurwa, usiąść?
No, tak.
No.
Dokładnie tak, żeby było śmiesznie. I co, widzisz nas?
No.
Ale no poczekaj, no ale to przesuń się trochę. Kurwa. Widać mnie w ogóle, ty?
No widać ciebie, no.
Weź, zatrzymaj ten filmik, zaraz zobaczymy, jak mnie widać.
No, fantastycznie. To powiedz chociaż, gdzie jesteś, no. Przybliż ludziom. Cześć kochani, jesteśmy dzisiaj na Placu Grzybowskim w centrum Warszawy. Mamy piękną pogodę. Popatrzcie, jakie nam tutaj wyrosły wspaniałe muchomorki. Bosky, weź się odwróć i pokaż, jakie duże z tyłu budynki. Coś, czego wcześniej nie było. Proszę. Kościółek to był, ale tego to tu nie było. Debiut, te sprawy, tam Q22, tutaj resztę budynków i tak dalej. Dzisiaj mamy mały challenge. Jeden z naszych, powiedziałbym, widzów, obserwatorów podrzucił nam pomysł skonsumowania fantastycznego, nie wiem czego. Zaraz wam pokażę. Nazywa się to Polskars Surströmming. Surströmming. Sama puszka już nie napawia optymizmem. Wybebeszyło jej z jednej, jak i z drugiej strony. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy chcemy to próbować. Bosky powiedział, że będzie się zajadał, bo to do jego fryka, on to lubi takie rzeczy. Będzie jadł i po prostu pokażę wam. Ja tą puszeczkę otworzę, zobaczymy, jakie są tego walory smakowe i no i czy da się to skonsumować. No podobno Szwedzi się tym zajadają. Prawda to? Prawda. Bosky kiwa głową, że prawda. No więc siedliśmy, słuchajcie, w centrum Warszawy z racji tego, że jest tu świeży powiew powietrza i chcemy, że w razie czego jakby <laughs> zapachniało, to zwalimy na kogoś, że ktoś puścił bączka, nie? Wiecie, o co chodzi? Więc no, będziemy otwierać, będziemy próbować, będziemy sprawdzać. Powiemy wam, czy da się zjeść to coś. Dobra, słuchajcie, Bosky, weź tam poza tą kamerę. Przyjdziesz tutaj, zrobimy sobie stoliczek. W stoliczku nakryj się. Ja tutaj sobie z ławki zrobiłem stolik. Czekaj.
Siema.
Przesuń się. Tutaj.
O właśnie.
O, już jest stolik. Zasiadamy, proszę bardzo.
Jestem i ja. Siema.
Jest on, jest on.
Ponieważ jesteśmy degustatorami życia, jesteśmy degustatorami, smakoszami jedzenia. Głównie Michał, co widać.
Tak, chyba ty. Ja jestem na diecie.
O kurde, powiedziałem ty, powiedziałem Michał. Głównie Erni.
Oj, oj. <laughs>
Także mamy dla niego, tak jak powiedział, głównie dla niego śledzie, nie dla mnie, ja nie lubię ryb. Zaraz to otwieramy. No i co? Jedziemy na żywca, tu mamy widownię, także myślę, że ludzie będą razem z nami próbowali.
No tak, chyba uciekali.
Dawaj, zaczynasz.
Słuchajcie, jeszcze przynieśliśmy talerzyk, żeby nie było buby.
Sponsor odcinka tutaj, ten owad. Proszę bardzo.
Mamy, słuchajcie, jest talerzyk.
Mamy talerzyk.
Nawet dwa.
Dobra, weź może zostaw, bo jak przejdzie przez talerzyk, to będzie tragedia.
Trochę przejdzie plastikiem. Czekaj, jeszcze coś tu mamy. Mamy ogórki kiszone.
Słuchajcie, tak, my myślę, że na ogórkach może się zacząć i na ogórkach się może skończyć. Więc słuchajcie, no nie wiem, no. O, to...
Otwiera, otwiera. Pokaż. Pokaż to państwu, jak otwiera tą puszkę.
Puszka nie chce się dać otworzyć, człowiek.
O Jezus, o Jezus. O Jezus. Jak to śmieje.
O. O, człowiek.
To jest odór.
O, człowieniu.
Jezus Maria.
O, fu.
Obrzygało cię.
O Jezu.
To jest straszne.
I kto się zesrał?
No naprawdę, to tak wali.
O człowieku. Weź to podlej gdzieś, co?
Kiszone śledzie, one się ponoć pół roku kiszą.
One się siły.
Jezus Maria. Fu.
O człowieku.
<laughs>
Masz jakieś chusteczki, żeby wytrzeć ręce?
Nie mam nic, nie mam nic.
O Jezu, człowieku. Weź, weź, patrz.
<laughs>
Ty, słuchajcie, nowy rodzaj perfum. Ale słabo jest.
Ty, no przecież pies tego nie będzie chciał nawet jeść. Dawaj. Otwieraj, <laughs> otwieraj to, Dawid. Niestety śledzie eksplodowały. Ale trzeba twardo, twardo.
Przestań, kurwa, człowieku. O, fu. No czekaj, oddaj to.
A to jest samo dobro, ty wylewasz to najlepsze. Przecież to
No masz, kuśnij sobie.
<laughs>
Patrz, samo dobro. O, kur. O, fuck.
Nie, to jest naprawdę nie do wytrzymania. Ja nie wiem, jak Szwedzi mogą mówić, że to jest ich przysmak. Narodowy?
Ty, ale... Ty, słyszysz?
Narodowy przysmak?
Ale to jest świeże? Ty kupisz to świeże?
No, <laughs> datę produkcji 2020.
To śmierdzi. O, człowieku, cześć.
Zalałeś ogórki. Jak teraz ogórka zjemy? Nic teraz już nie zjemy.
To zjesz ogórka.
Kiszony śledź, kiszony ogórek. Śledź jest polski, znaczy nie, śledź jest szwedzki, a ogórek jest polski.
O, człowieku.
Ty, ale po dłuższym czasie ten smród jest taki akceptowalny nawet.
O, no nie wiem, tam ten facet z daleka się krzywi.
Bo jest głodny, bo jest głodny.
A siedzi 30 metrów dalej.
Mówi, przyszedł do parku pooddychać świeżym powietrzem, <laughs> a coś wali.
Bosky, puściłeś bąka, czy jak?
O człowieniu. A, przysmak. Nie. O Jezus.
Jak można to jeść? Naprawdę, ja sobie nie zdaję sprawy, jak to można jeść.
Wiecie, co jest najfajniejsze? Że pachniało tylko nam, teraz pachnie wszystkim.
Jesteśmy na Placu Grzybowskim w Warszawie i
Zapach, słuchajcie, zapach grzyba, ale teraz to zapach śledzia. O, fu.
smród śledzia. Zobacz.
Słuchajcie, tak wygląda. Odór jest niesamowity. Zobaczcie, patrzcie.
To jest smród po prostu.
Ty, zobacz, zobacz, zobacz. Weź tutaj pokaż, jak to ładnie wygląda z bliska.
To niestety, ale gnój ładniej pachnie.
Tak? Smaczne kupy. Panie sobie już poszły.
<laughs> Mieliśmy widownię?
Kurza łapka. Słuchajcie, nie jest fajnie. Naprawdę nie. No wygląda ładnie jak śledzik, o. Jak się na to patrzy, to tak wygląda ładnie. Ale powiem wam szczerze, aż mnie się... No, Bosky. Będziesz wymiotował? Słuchajcie,
Ja tego nie ruszę. Nie ma szans. To jest taki smród, że po prostu, wiesz co? Ja tego nie ruszę.
nie wiem, co jest smrodczego, ale...
Wiesz co, to na samą myśl, na sam widok po prostu.
Ja myślę, że...
Ten ogórek oblałeś tym płynem.
A, no tak. Słuchaj, a ja mam propozycję, tam jest fontanna, jakbyś obmył ogórka.
Taką brudną wodą?
Nie wiem, a masz tam jakieś sztućce?
Mam wodę taką.
O, mamy zwykłą wodę, dobra. U mnie chociaż ogórka. Ochlap go troszkę. Ogórek kiszony, słuchajcie, polski.
Polski. Pod polskiego, pod kiszonego szwedzkiego śledzia.
Dziabaj. Aha, okej. No. Słuchajcie. Ogórek jest pierwsza klasa. Bardzo dobry. Pyszny, naprawdę wchodzi. O śledziu, słuchajcie, o śledziu nie ma.
To jest taki smród. Macie, pomachajcie, jak to śmierdzi. Śmierdzi po prostu niemiłosiernie. Czujecie to?
Czujecie? Bo my czujemy strasznie.
Ja pierdzielę.
Bo ja mam tak, ludzie z parku powychodzili, a park jest na otwartym powietrzu.
Fontanna, ptaszki, zielono, ciepło, wiosna, tak.
<coughs> Nie siedzimy w zamkniętym pomieszczeniu, tylko tak jak widzieliście przed chwilą, otwarty teren. Dobrze, że ludzie niektórzy siedzą daleko i nie wiedzą co i jak, ty. Ale patrzcie, Bosky podchodzi do tematu. Będzie grane.
Sorry, ale ja tego naprawdę nie ruszę. Tu są flaki, widać wnętrzności tej ryby, tego śledzia.
No normalnie widać ryby wnętrzności, no.
Nie jestem w stanie tego spróbować. Jest z nami moja siostra Paulina.
Dlaczego nie?
Ona chętnie spróbuje, także tutaj z drugiej strony kamery zaraz nam pomoże.
Aha, po jej twarzy widać, że na pewno spróbuje.
Aha.
Co warte podkreślenia. Taka puszka jest do kupienia, to jest duża puszka. Ja wziąłem dużą puszkę, ponieważ Michał jest duży, Erni jest duży. Miałem nadzieję, że nawet taka puszka może nie starczyć dla nas dwóch, ale po jego minie, jaki to jest smród.
Mhm, tak, tak. Myślę, że słuchajcie, starczy na hordę ludzi. Nie, nie.
Odpalaj to.
No człowiek. Znaczy nie bardzo wiem, jak się ktoś tu może zapychać i jeżeli tak to komuś smakuje, słuchajcie. O.
O Jezus, nie.
No co? Bosky, no wziąłeś, kupiłeś. Przecież ktoś napisał z naszych widzów, my kupiliśmy, powiedzieliśmy, że kupimy. No słuchaj, spróbować trzeba.
Nie, to jest takie wyzwanie, taki challenge, którego ja po prostu nie dam rady.
No zobacz, świeżyna, no.
Nie, no tu widać, Erni jest wprawiony. On 15 lat robił w rybach w Tesco na dziale rybnym.
Tak, robiłem, przerabiałem te ryby, tak. Przerabiałem, tyle robiłem, co tak jak ty robiłem ryby. Karpia na święta. Słuchajcie, ma to łości, no trudno, żeby nie miało. Szkielecik jest, wszystko jest. Wygląda to jak wygląda. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy domyję ręce, ale już mi zmienimy kolor.
My na co dzień pracujemy z ludźmi, jeździmy z ludźmi. Nie chciałbym, żeby taka puszka wylała mi się w samochodzie, naprawdę. To jest smród nie do uprania. No ja myślę, że żadna myjnia by sobie z tym smrodem nie poradziła.
Słuchajcie, najgorszy paw nie pachnie tak jak to.
Miam, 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 miam. Miam, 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 miam.
Tak, no chodź, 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 spróbujesz.
Miam, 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 miam. Nie ma szans, jedziesz. Ty jesteś starszy, jesteś większy, próbuj.
Jaki starszy?
O, jak sobie tu pięknie wszystko rozdzielił na talerzyku. Co lepsze sobie wybierze, a co gorsze to mi każe zjeść.
Nie, podzielę ci się, wyciągnę ci kolejną drugą. Ja pierniczę.
Nie, ale to jest smród. O stary. To jest smród takiej starej kupy.
A jak śmierdzi stara kupa?
No właśnie tak, albo...
O, poczekaj, idzie piesek, może zje.
O.
Chodź, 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 tutaj chodź. Zobacz, dobra ryba, chodź.
<laughs> Piesek spękał.
Nie, piesek nie będzie jadł ryby.
<laughs> Piesek w domu ma lepsze.
Szczerze powiem, że kochani, no zapach jest niesamowity.
Nie róbcie tego w domu, naprawdę, bo smród będzie się unosił przez 2 tygodnie.
Nie no, znaczy nie wiem jak później z chuchem, nie? Czy gorszy jak czosnek, czy nie, aczkolwiek powiem wam, no nie wiem, no. Dobra, oddzielę kawałek. Tak, no.
Nie kawałek, ty masz tutaj całą puszkę do zjedzenia. Człowieku, pół kilo śledzi wziąłem.
Następnym razem sobie zjesz ty pół kilo śledzi. Słuchajcie, wziąłem kawałek. O taki, nieduży, mały.
To może Bosky, ty? Taki widać, że jesteś pewny siebie.
Nie, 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 mamy co prawda późną porę obiadową, ale ja obiadu nie jadłem, ale dzięki serdeczne, naprawdę. Częstuj się, częstuj się, to jest Erni dla ciebie. Także <laughs> smacznego.
Jak się mówi, raz kozie śmierć.
Ła, poszło, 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 <laughs> poszło. Dawaj, dasz radę, to jest tylko początek. Jak? Będziesz chciał wypluć? Ty wiesz, że jak tu przyszliśmy, to było dużo ludzi w parku, teraz nie ma nikogo naprawdę. A ludzie z daleka podchodzą i patrzą, co tu się dzieje. Jak będzie, ty? <laughs> Miałeś to pogryźć, a nie ten, nie połykać tak.
Tak? To se pogryź. Pierwsze było gryźnięcie. Dobrze. O fu. Ale pozostaje taki niesmak w gębie, wiecie? Naprawdę powiem wam, takie no słony jest, bo jest słony. Ale nie proponuję całować się potem. Cześć kolego. Chcesz śledzia? Nie. Nie, bo śledź nie jest dobry, ja wiem. Nie każdy lubi śledzia. Słuchajcie, zapłakałem się, ale śledzik jest. Jakaś młodzież tu przybiega, chyba nam chce zjeść śledzia. A powiem wam, że no połączenie zapachu z rybą, jak zdechłą rybą. Jest już Bosky, widać, że będzie twardo walczył.
Nie, ja się naprawdę...
Ty, no ale zaraz.
Ja się tego nie podejmuję.
Ludzie, słuchaj, ludzie w ciebie wierzą. Ja wziąłem do buzi, a różne rzeczy w życiu brałem do buzi.
Nie ma szans w ogóle, nie. Ten smród... No, ja się nie dziwię.
Słuchaj, mały kawałeczek dla ciebie.
Nie.
Nawet wyjmę tą.
Nie ma, w ogóle nie ma opcji. Nie ma opcji, będzie zrzuta tak, nie. Jest taki smród, że ten, że...
No, ale trzeba być twardym i miękkim. No a co nie, ale co nie?
Nie, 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 nie. Ten zapach jest nieakceptowalny dla mnie. Także
Zatkaj nos i przełknij.
nie ma szans.
No masz, to spróbuj, no.
Nie.
No, to masz. Nikt nie powiedział, że
Patrzcie. Biorę. Taki zacny kawałek.
tylko się nie dźgnij.
Erni mi przygotował.
Nie dźgnij się.
Proszę bardzo. Jezus, jak to...
Przepraszam.
<laughs> Ojej. Śledź się przyjął. Patrzcie, będę brał, żeby nie było, że nie jadłem. Wszystko się tutaj nagrywa?
<laughs> Jedziesz, byku.
Biorę ostro z zamachem. O!
<laughs> Mendo złośliwa. Gdzie żeś rzucił? Ty patrzcie, ale jaka świnia w ogóle, wiecie co?
Ptaszki zjedzą, ja tego nie będę jadł.
Poczekaj, ukroję ci kolejny kawałek.
Znaczy, jest to reklamowane jako super rarytas rewelacja. No nie dla mnie, może Paulina, może ty.
Nie, dzięki.
Nie? Może poczęstujemy, może przejdziemy w ogóle po ludziach i poczęstujemy ich tym. Ty, te ogórki już skisły jeszcze bardziej, wiesz co? Nie. Jedz.
Tak. Możesz się pójść zapytać, czy ktoś ma ochotę spróbować szwedzkiego śledzia. Słuchajcie, podejmuję drugą próbę. Za pierwszym razem płynąłem. Staram się spróbować przyzwyczaić do tego smaku. Aczkolwiek no, zapach nie jest za szczególny. Nie wiem, przy dłuższym posiedzeniu można byłoby przyjąć, że nie jest tak źle. Powiem wam szczerze, że zapach jest naprawdę taki dosyć intensywny.
Nie no, po 15 minutach to wiesz, można się przyzwyczaić do wszystkiego, nie?
No niby tak. Mięso wygląda, popatrzcie, całkiem sympatycznie. Naprawdę tak sympatycznie.
Zdrowo. Jedz, jedz, ja ci nie będę żałował.
Na zdrowie.
To mówisz, puszkę zabierasz do domu, tak? Poczęstujesz rodzinę.
No nie, bo się wyleje. Słuchajcie, troszkę weszło między zęby, ale całkiem, całkiem. Zobaczymy jak dalej.
Ale ty się nie krępuj, ty sobie nie obieraj, ty człowieku, tu masz jeszcze całe wiadro śledzia.
Ale nie, ale ja nie chcę skóry, wiesz, całej jeść, ale... O, bo tu są, wiesz, ości są, a nie chcę jeść ości. Powiem wam szczerze, no, ciekawe to jest. W smaku nie jadłem czegoś takiego nigdy. O, patrzcie, jakie fajne, dosyć obślizgłe.
Ty, ale ty coraz większe kawałki, człowieku.
Taki super glut.
Tobie to smakuje, nie?
Słuchaj, jak się mówi, z braku laku to i kit dobry. Oczywiście nie umniejszając nikomu, no bo komuś to może naprawdę bardzo smakować i może być naprawdę super, naprawdę pyszne. Teraz na początku wziąłem troszkę mięska ze środka. Teraz spróbuję mięsko ze skórką. Zobaczymy, jak wchodzi mięsko ze skórką i jak się tego.
O, jaki to jest... <laughs> Jaki to jest degustator. O.
Degustator.
No nie, Erni to jest człowiek, on przydziela restauracjom gwiazdki Michelina.
Powiem wam, o jest. Zapach, nie będę mówił czego o poranku, <laughs> ale powiem wam, że no specyficzny ma zapach. Ja nie wiem, czym oni to kąpią,
Ale to się kisi przez pół roku.
ale to się już skisło.
No.
Słuchajcie, no dobra.
Ty, później możesz tak jak ten piesek wskoczyć do wody.
No, sami poszli się wykąpać.
No, smacznego.
Na zdrowie.
Będzie? Ale będziesz sobie już kupował częściej takiego śledzia? Na święta, co? Nie, to jest zawodnik twardy.
Zjedzone. Wiecie co? Popiję troszkę wodą. Troszkę. Troszkę.
Dobra, słuchajcie. Erni wykonał zadanie. Ja wykonałem prawie.
Ha! Prawie. Dobrze, że był obok, wiecie.
Prawie spróbowałem tego śledzia, nawąchałem się go niesamowicie. Teraz trzeba będzie coś z tym zrobić, z tym smrodem. I jak wrażenia?
No jest ciekawe, nie inne, nietuzinkowe. W smaku nie jest, słuchajcie, takie złe. Smakuje trochę jak te. Taka szła. Ale powiem wam, że no zapach jest druzgocący.
Zapach jest zabójczy.
Jak ci się jeszcze źle skojarzy, no to śniadanie masz wywalone z obiadem na koszulę.
Ja niestety mam dużą fantazję, także mi się to źle kojarzy. Także kończymy na tym. Myślę, że tutaj Paulina...
Nie. Za chwilę, słuchajcie, za chwilę będziemy próbowali czegoś słodszego, lepszego. Mam nadzieję, że Bosky sobie da radę. Przygotowałem dla niego słodki challenge, więc no widać, że tutaj z rybką sobie nie daje rady.
O, w końcu.
Aczkolwiek wiecie, powiem wam szczerze, że się odbija troszeczkę.
Idziemy to rzucić ptaszkom. Może ptaszki to zjedzą.
Znaczy może tam z boczku, tam może jakieś zwierzę przyjdzie i spróbuje.
A jutro będzie stado padniętych ptaków.
Ciekawe, czy robaki to będą chciały zjeść. No, może i będą chciały. Powiem wam szczerze, że no zapach...
Jezus Maria.
Ja nie używam tego jako kremu do rąk, bo zapach z rana...
<laughs>
<laughs> Dzień dobry, <laughs> przywitałbym się. <laughs> Ręka śmierdząca, słuchajcie, no nieźle, naprawdę powiem wam nieźle. Ale wyzwanie podjęte, zjeść zjadłem, posmakowałem.
Daliśmy radę, tak.
Powiem wam szczerze, że tutaj takie jak się mięsko weźmie, wyjmie, o, oddzieli się tutaj o korpus i tak dalej, nie, o. Powiem wam tak, śmierdzi cały czas tak samo, nic się nie zmieniło, ale to ja radę. Zapach specyficzny w smaku już trochę lepiej. Powiem wam, życzymy wam powodzenia, spróbujcie, może dacie radę jak my, a jak nie dacie radę, to się nie przejmujcie, nie mówcie o tym nikomu.
Nie róbcie tego w domu, naprawdę.
Surströmming dostał Oscara, więc nie wiem od kogo, ale dostał, bo tak tu ma napisane, Oscar Surströmming, więc słuchajcie, dziękujemy, powodzenia, sukcesów, bawcie się dobrze, my się pobawiliśmy, cześć.
Do zobaczenia.